Tak mnie boli dupa od gejowskiego seksu, kurwa, że... Ale mnie przemucili, kurwa, na tym fejmie.
Nie dziwię się, chłopie.
Jakub Rokicki, nie znam typa, człowieku. To kurwa jest jakiś Jakub, człowieku, chłopie. Niech idzie kurwa prostować banany na palmę.
Ej, kolego, to ja jestem i to trochę rasistowskie zaraz powiedziałeś. <laughs> Ja mam na imię nazwisko Jakub Rokicki.
Pierdolisz.
No.
O, ty kurwa jesteś udany, kurwo jebana. Na spółkę se weź, zapierdol w łeb kurwa razem z wrokiem.
No bo tupiesz kurwa i cię słyszał, że idziemy.
A co to za różnica, ty kurwa trzyma to jebane dzisiaj w dwójkę jesteś celowany, ty kurwa, zjebana kurwo!
Ale ja nie lubię takich ludzi, co kurwa wychodzą na te parady równości, chłopie, zakładają sobie stroje do BDSM-u, kurwa, i chłopie jedno drugie prowadzi na
No.
Świrują.
smyczy, kurwa. Jak kurwa debila jebanego. To bym normalnie tam wybiegł, kurwa, bym mu soccer kicka zajebał człowieku, to by.
Widziałeś kiedyś względnie człowieka, który ma rogi, skrzydła i uszy na głowie?
No nie, nie widziałem, ale widziałem względnie człowieka, który miał dopięte skrzydła, jakieś różne i różne takie rzeczy.
Nie, ale pytam o cyce.
No. No na przykład też mnie interesuje, czy takie cyce masz normalnie.
Nie.
Mikrocypek? Kto to jest kurwa mikrocypek? Nie znam. Nie znam mikrocypka, widzowie, kurwa. No nie widziałem nawet go na oczy.
Siema, kurwimy się w dupę, Wojtek golem się na Nepalu. Przekierowanie skąd ustawia, że twój dostęp do niej został zawieszony. Co kurwa?
O kurwa, moglibyśmy omegle robić na Kiku chyba, nie?
Ej, zajebali mi bana chłopie na YouTube'a.
Co?
Kurwa, ty wylazłeś debilu na moim głównym kurwa, kanale, na streamie na NSW debilu jebany. Ty kurwa kretynie!
Żartuję.
O kurwa! Wyszedł trumny!
Zajebiście, ty kurwa. Co za kurwa śmietnik jebany.
A mogę z leżącego?
Ale nie, Z leżącego, bo sobie
Z leżącego, no tak. Kurwa, nie ze stającego, kurwa.
Łe! O kurwa!
5 złotych.
Ty, słuchajcie tego, do Tuszola jedziemy, to nam zlikujemy, nie? Jedziemy do Tuszola i pytam się go, jakie sosy? A on mówi ketchup, bo ja nie lubię wynalazków.
No.
I kurwa poszedłem, kupiłem mu ketchup pod liszki, kazałem dziewczynom zrobić z ketchupem.
mu No on jest dziwny fuj, uważajcie na niego.
Aspiration Crew? Co kurwa jest, człowieku, chłopie? Ty jesteś jakiś najebany chyba, kurwa, że taką grupę tworzysz.
Wytrek, dziękuję bardzo subika.
Ja pierdolę, to jest takie zło, to mi się aż tego CS-a chce grać, nie?
Są czerwone przewody?
Tak, 3.
Przedni czwarty przewód.
Źle, kurwa!
No jak źle?
Nie, ja się nacisnąłem!
Drogo, kurwa. No, bo mam tylko 110 zł. A ten kilowat ten, ale jakoś znajdę, tylko nie mogę dodać siana, bo nie mam Steamguarda. Musimy poczekać. O, tu na tym koncie będzie mniej na pewno. O, no, tu jest git. A tu jest stówka wyjebana total spętu. O kurwa, co ja chciałem pobrać. No to liczmy 370 plus ta stówka to masz 470. Nie, milion nie pękł, nie wydaje mi się. Miliona byśmy nie wjebali.
Ogólnie powiem wam tak, że Bandurę czeka naprawdę kurwa mega ciężka walka. Z kim to wiadomo, likować nie możemy, aczkolwiek na pewno się domyślacie. Czy Bandura ma szansę wygrać? Kurwa, powiem wam, że jak wygra z Adamkiem... Nie wiem, czy on walczy w sumie z Adamkiem. Nie wiem, czy on walczy z Adamkiem, czy nie.
On się skurwił.